Dzień dobry. Przedstawię ćwiczenie stabilizacji w staniu na jednej nodze. Jego głównym celem jest poprawa naszej równowagi oraz wzmocnienie mięśni odpowiedzialnych za stabilizację naszego ciała. Będą to mięśnie oddziałujące na staw skokowy, kolanowy, biodrowy, gdyż stanowią one wspólny kolektyw i bezpośrednio na siebie wpływają. Dysfunkcja jednego z nich zaburza pracę pozostałych. Dodatkowo zaktywujemy prostowniki grzbietu czy też mięśnie głębokie brzucha, które również pomagają nam utrzymać wyprostowaną sylwetkę. Na wstępie powiem, że ćwiczenie to podzieliłem na poziomy. Każdy z nich stanowi modyfikację tego samego ćwiczenia, lecz wraz z poziomem wzrasta poziom trudności. Rozpocznijmy od stania na jednej nodze, wspierając się dodatkowym punktem podparcia, jak ściana czy też krzesło. Zwróćmy uwagę na to, aby ćwiczenia wykonywać bez obuwia, najlepiej boso. But będzie niepotrzebnie blokować dojście większej ilości bodźców do podeszwy stopy, które usprawnią pracę receptorów czuciowych. Następnie staramy się utrzymać równowagę bez dodatkowych punktów podparcia. Nasza sylwetka w każdym ćwiczeniu jest równa, a kręgosłup wyprostowany. Odpowiednie odwiedzenie ramion do boków ułatwi każde ćwiczenie, natomiast skrzyżowanie rąk na klatce piersiowej je utrudni. Następnie modyfikujemy ćwiczenie, wprowadzając tak zwany martwy ciąg na jednej nodze. Aby prawidłowo wykonać to ćwiczenie, postaraj się, aby noga uniesiona inicjowała cały ruch pochylenia. Często w trakcie ćwiczenia występuje tendencja do rotacji miednicy. Starajmy się to skorygować, trzymając biodra równo względem siebie. Pochylamy się do przodu aż do 90 stopni w stawie biodrowym. W tym czasie uniesiona noga powinna być wyprostowana w kolanie. Pamiętajmy w każdym ćwiczeniu, że im wolniej wykonujemy ruch, tym bardziej wzmacniamy naszą stabilizację. Następnie z pomocą przyjdzie nam poduszka sensomotoryczna, która idealnie się nada jako niestabilne podłoże. Dodatkowo kolce znajdujące się na poduszce jeszcze bardziej pobudzą receptory czuciowe naszej stopy, angażując ją do większej pracy, poprawy ukrwienia oraz unerwienia. Zwróćmy uwagę na prawidłowe ustawienie stopy, która powinna się znajdować na samym środku poduszki. Początkowo utrzymanie równowagi będzie ciężkie, ale gdy już opanujemy to ćwiczenie do perfekcji, możemy je zmodyfikować o dodatkowe ruchy, jak na przykład odbijanie piłki o ścianę. Każde utracenie równowagi, ponowne jej odzyskanie sprawia, że nasz organizm robi to coraz sprawniej. Dlatego też kluczowe jest odpowiednie dobranie trudności i stała progresja. Dla osób zaawansowanych, stojąc już jednonóż na poduszce, proponuję wykonanie ćwiczenia martwego ciągu na jednej nodze, które opisałem wcześniej.
Ćwicz codziennie dwa razy w ciągu dnia, wykonując 5 60-sekundowych serii zarówno na prawą, jak i lewą nogę, aby zmaksymalizować tempo efektów. Gdy pojawi się jakikolwiek ból czy osłabienie, dla własnego bezpieczeństwa przerwij ćwiczenie. Oznaczać to może konieczność zmniejszenia poziomu trudności ćwiczenia lub też obecność urazu, który wypada zbadać. Dziękuję za uwagę.